Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś tak skromnie. E, przeznaczone na zdrapki było dwadzieścia pięć złotych. Czarny diament. Bonus siedem, pierwszy raz na moim kanale. Mam, mam nadzieję, że coś z tego będzie. Tutaj szukamy, nie wiem jak tutaj, nie wiem jak to określić tutaj. Taka, nie wiem, puszka jakaś z dolarkiem. Nie wiem. I tutaj mamy siódemkę. Siódemka e, razy dwa mnoży kwotę i mamy jedno masa kasy. To co? E, aha, to tak, masa kasy z numerkiem czterdzieści jeden. Nie wiem, czy ostrzy, ostrzy, chyba tak. E, bonus z dziesiątką i o, i z jedenastką mamy czarny diament. Dobrze. Zaczynamy sobie od kasy. Masa kasy. Aby chociaż parę złotych było. Ile? Piątka? Jakby się piątka trafiła, będzie dobrze. Będzie bardzo dobrze. Dobra, sprawdzam, sprawdzam. Sobie przybliżę. O, tylko żeby tego bonusa nie, nie przegapić. Zapomnę znowu, jak ostatnio. Dobra. Sprawdzamy, co my tutaj mamy za cyfry. Albo inaczej liczby. To mamy tak, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, czterdzieści dwa i trzy. Takie będziemy szukać. A więc do dzieła. siedem brak, sześć brak, jeden brak i trzydzieści jeden. A myślałem, że będzie trzydzieści dwa. Nie mamy. Dobra, szukamy dalej. dwadzieścia trzy. Nie ma. Widać, widać, bardzo ładnie widać. czterdzieści jeden. Znowu obok. trzydzieści dziewięć nie ma. O, trzynaście? Tak, trzynaście nie ma. trzydzieści trzy, znowu obok. I ostatnia to czternaście. Także tutaj wygranej nie ma. A bonus jest o ananas warty pięćdziesiąt złotych. Dobrze. Przegrana zdrapka. A tutaj te kontrolne są inne? Są inne. L, A, G. Gal. Mamy gala. Gal na lewą stronę idzie. Zdrapka przegrana. To to mamy tutaj takie sreberko jakieś. Bonus siedem sobie zostawimy na później. Teraz pójdzie na tablicę czarny diament. Aby, aby tu był ten czarny diament. O, zrobię tak, żeby było całą zdrapkę widać.
O, całą zapkę widać? Widać, nie? Dobra. To patrzymy, co my tutaj mamy, co my tu będziemy szukać. To się już inaczej drapie. No. Co my tu mamy? dwadzieścia cztery, jeden, trzydzieści sześć, szesnaście i piętnaście. Takich chcemy. Takich chcę, żeby to były. Pierwsza to dziewięć. Nie ma. Druga to osiem. Też nie ma. trzynaście nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. Nawet obok nie ma żadnej. dwadzieścia pięć. O, teraz jest obok. Drugi rząd. czternaście nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma. O. Pię-, piątki. Nie ma piątki. Nie szukamy piątki. Dziewiętnastki też nie szukamy. Dwójki obok. Dwójki też nie szukamy. dwadzieścia trzy. No obok. dwadzieścia osiem nie ma. dwadzieścia sześć nie ma. dwadzieścia dwa. Nie, nie ma. Osiemnastki też nie ma. I ostatni rząd to jedenaście też nie ma. trzydzieści dwa nie ma. czterdzieści nie ma. trzydzieści siedem nie ma. I ostatnia to trzydzieści cztery. Nie ma. Kontrolne chyba tu były. Tak, B D. B D. O, siedem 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 numer. Ciekawy numer. O. No nie ma. Sprawdzę jeszcze raz sobie. Ale nie, nie ma. dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery nie ma, nie? dwadzieścia cztery nie ma. jeden też nie ma. trzydzieści sześć. trzydzieści dwa jest. trzydzieści siedem jest. szesnaście też nie ma. czternaście jest. osiemnaście jest. trzynaście jest. dziewiętnaście. Piętnastki też nie ma. Dobra. Nie ma. Nie ma co szukać. A więc przechodzimy do bonus siedem z numerkiem dziesięć. Szukamy tego, tej puszki z tym dolarkiem i siódemki. Siódemeczki. Szukamy tej. Co tu mamy? Podkowa. Palma. Narty.
Plecak. Perła. Wiśnie. Diamenty. Arbuz. Rower. Piłka. Korona. Karta. Klips. Chmury. Biedronka. Słońce. Gwiazda. I ostatnie trzy. Balsam. Ananas. I kwiat. Także pusta zdrapeczka. Trzy zdrapki puste. To mi się trafiły, co? A kontrolne to mamy tak. L O M. Zdrapeczki puste. Trzy zdrapeczki puste trafiłem dzisiaj. No trudno. Nic nie zrobię. Nie, taka niedziela dzisiaj. Tak się zaczęła. Dobra, moi kochani, w tym odcinku e, wszystkie zdrapeczki. E, życzę wam miłej niedzieli, e, wysokich wygranych w, te, w tą niedzielę i do następnego. Cześć, cześć, hej.